Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Wy likwidowaliście szpitale i to wy jesteście odpowiedzialni za zapaść w służbie zdrowia. A powiem panu więcej, że to ja właśnie ostatnio zainwestowałem osiemset milionów w służbę zdrowia, pozyskałem dwieście milionów z unijnych funduszy na walkę z rakiem. Ja to po prostu robię, a pan po prostu o tym opowiada. Natomiast chcę pana zapytać o in vitro, dlatego że pana środowisko zwalczało in vitro, zabrało ten program. W samej Warszawie ponad dwa tysiące dzieciaków się urodziło. Czy pan by, jak doszlibyście do władzy, znowu by walczył z programem in vitro i próbowałby wetować tego typu pomysły? Pan i pana koledzy stygmatyzowali dzieci, które urodziły się z in vitro, były non-stop ataki. Ten program, dzięki któremu urodziło się tyle dzieci w Warszawie. Dzisiaj mamy z tego programu ogólnopolskiego ponad dwanaście tysięcy ciąż, drodzy państwo, tyle będzie szczęśliwych rodziców. Był blokowany przez cały czas, zabierane były pieniądze i wycofaliście się z tego programu i tylko samorządowcy ten program uratowali. Dzisiaj na szczęście on się staje standardem. A jeżeli chodzi o służbę zdrowia w Warszawie, niech pan wpadnie do jednego ze szpitali, to zobaczy pan, jak ona jest
Dziękuję bardzo.
Na szczęście nie potrzebuję.
na nowoczesnym. No to się okaże, nigdy pan nie wie.
Czas na kolejne.